Na P. Znane każdemu? No, co jest w mojej niebieskiej kopercie? Zastanówcie się, co to może być. Ja od razu daję pół tysiąca, ponieważ to początek tygodnia, poniedziałek, chcę rozdać jak najwięcej pieniędzy. Wiecie, jak to jest, jaki poniedziałek, taka reszta tygodnia, więc chcę, żeby dla wielu osób dzisiaj ten poniedziałek no, bardzo miło się kojarzył. Uwaga, kto wie, kto ma na myśli coś w szafie na literę P, to zapraszam do studia. Dwie drogi, gwiazdka siedem trzy zero cztery z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. No to co? Czekam na pierwszą osobę, która poda mi swój pomysł. Być może z pierwszym telefonem usłyszę rozwiązanie. Wcale się nie zdziwię. No, uwaga. No i proszę, halo, halo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
E, Półka.
Półka, ładnie, jeszcze nie. Zapisuję. Pierwsza propozycja, e, jeszcze nie z koperty, ale ja już e, czekam e, na kolejny telefon. Być może za drugim razem usłyszę. No i proszę, halo, halo. Poproszę odpowiedź.
Halo?
Tak, poproszę odpowiedź.
A odpowiedź płaszcz.
Płaszcz. Jeszcze nie płaszcz, ale bardzo ładnie. Pewnie e, płaszcz to e, świetny pomysł. Płaszcz. No dobrze, e, skoro nie płaszcz i nie półka, co jeszcze przychodzi do głowy? Słuchajcie, dobrze kombinujecie, dobrze kombinujecie, podajecie znane rzeczy. E, halo, halo? Dzień dobry, co to będzie?
Y, może palto?
Palto. Jeszcze nie palto, ale też ładnie. Zapisuję, palto. No dobrze, co jeszcze? Trzy propozycje już na tablicy. Świetne tempo, słyszę telefon za telefonem. O to właśnie chodzi. Szybciutko rozwiążmy tę zagadkę. Pół tysiąca złotych do wygrania. Halo, halo? Dzień dobry, jaka jest odpowiedź? Halo, proszę się odezwać. Trzy, dwa, jeden. No dobrze, czekam dalej. Dla kogoś kto się odezwie, kto śmiało poda swój pomysł. Halo, halo.
Pięć, dziewięć.
No nie, pięć to w szafie. No nie, nie chodzi o liczby. To na pewno. W szafie na literę P. Nie półka, nie płaszcz i nie palto. Jeżeli masz jeszcze jakiś pomysł, to zapraszam cię teraz do mojego studia. Nie zwlekaj. Co to może być? No, szybkie telefony. Szybko nam dzisiaj idzie. To oznacza, że będę mogła wam rozdać mnóstwo pieniędzy. Póki co pół tysiąca. Dla kogo? Halo, halo?
Halo?
Dzień dobry, co to będzie?
Słucham?
Poproszę o odpowiedź.
Pościel!
Pościel. Jeszcze nie pościel, ale ciekawie. Pościel. No dobrze, co jeszcze, co jeszcze? Nie zwalniajmy. Halo, halo? Dzień, dzień dobry, co to będzie?
Tak. E, wieszak.
Jeszcze raz?
Wieszak.
Ale wiesz, jak to jest na W, a my dzisiaj szukamy w szafie czegoś na literę P. No, pamiętajmy o tym, dobrze? Halo, halo?
Słucham.
I poproszę o odpowiedź.
Odpowiedź wieszak.
Tak. Ale...
Wieszak był przed chwilą, moi drodzy, na P, na P, na taką literę szukamy dzisiaj e, czegoś w szafie. E, Zostawmy już wieszak w spokoju. Halo, halo. Dzień dobry. Halo, proszę się odezwać. Trzy. Halo? Jaka jest odpowiedź?
Yy...
Tak? Śmiało. Trzy, dwa, jeden. No dobrze, czekam, czekam na kogoś odważnego, na kogoś, kto ma pomysł. Halo, halo? Dzień dobry, poproszę o odpowiedź. No w szafie na P. Trzy, dwa, jeden. Przypominam, usłyszałam półka, płaszcz, palto i pościel. Halo, halo?
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Co to będzie?
Może peleryna?
Peleryna, bardzo ładnie, jeszcze nie z mojej koperty, ale oczywiście zapisuję peleryna. Halo, halo? Dzień dobry, poproszę o odpowiedź. Szybciutko, jaka jest odpowiedź? Trzy, dwa, jeden. No, słuchajcie, słyszę e, swój głos, e, słyszę swoje echo w słuchawce, odzywamy się. E, za samo trafienie na otwartą linię nie płacę, ale zapłacę chętnie pół tysiąca komuś, kto poda mi słowo z mojej koperty. W szafie na literę P. Nie półka, nie płaszcz, nie palto, nie pościel i nie peleryna. Co jeszcze przychodzi wam do głowy? Tylko głośno, głośno i zdecydowanie podajemy swoją odpowiedź. No, pół tysiąca. No przecież są wakacje. Chodzimy na łódeczkę albo na molo. A zanim wejdziemy, zakładamy to na nogi. Wskakujemy do wody, no i machamy nogami. No, co zakładamy na nogi? Na stopy. Żeby się poczuć jak ryba w wodzie. No, czekam na błyskawiczną odpowiedź. Tysiąc złotych do wygrania. Jasne wszystko? Wszyscy myśleli o butach. A dlaczego nikt nie pomyślał, że są wakacje, woda, pływamy? No, kto następny? Kto zabiera tysiąc złotych? Dwie drogi do studia Gwiazdka siedem trzy zero cztery z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. I uwaga, do kogo wędrują pieniądze? No, nie buty, tylko co? Coś, co zakładamy na stopy. Wskakujemy do wody i czujemy się jak ryba w wodzie. Dlaczego? No bo zakładamy... No, śmiało.
Halo, halo? Dzień dobry, jaka jest odpowiedź? Halo, poproszę odpowiedź. Halo, w takim momencie gramy o tysiąc złotych. Wie pan, pani? Nie chodzi o buty. Trzy, dwa, jeden. Nie no, w takim momencie, słuchajcie, nie robimy tak. Nie robimy tak. Kolejny telefon to musi być osoba, która się do mnie odezwie. No uwaga, kto zabiera tysiąc złotych? Kto wie, o co chodzi? No co jest? Boicie się? Boicie się zabrać tysiąc złotych? Co jest w mojej kopercie? Słuchajcie, już, ja już jestem przygotowana do pokazania tego rozwiązania. No, już się tak ucieszyłam, jak usłyszałam telefon, a tu odzywamy się. No, uwaga. No, kto się za- boi zabrać tysiąc złotych, niech nie dzwoni. Ja zapraszam tę osobę, która chce. No, szybciutko, nie czekamy. W szafie na P. No. Dobrze, robimy tak. To ja proponuję dwa tysiące złotych i kończymy zagadkę. Ale szybko, bo to jest zagadka na rozgrzewkę, na początek, a nam się przeciągnęła. Kto kończy zagadkę? Uwaga. Kto coś wymyślił? Dwa tysiące złotych. W szafie na P. Ale ja nie powiedziałam, że my w tym chodzimy. Powiedziałam nogi, owszem. Powiedziałam stopy, ale nie powiedziałam, że w tym chodzimy. I tyle. Dwa tysiące złotych do wygrania w tym momencie. No, co to jest? Kto załapał? Kto jest inteligentny? Popatrzcie, jakie były strzały. Pantofle, papcie, półbuty. A zapomnieliśmy? No, też zakładamy na stopę. Ale ja nie powiedziałam, że w tym chodzimy. No, uwaga, kończymy. Kto załapał? Kto załapał? Nie będzie podpowiedzi wprost. Za dwa tysiące złotych trzeba się trochę pomęczyć.
Dobrze jest założyć na stopy, no, coś, żeby poczuć się jak ryba w wodzie. Dobra, robimy tak. Ja poproszę o więcej pieniędzy. Trzy tysiące złotych, uwaga! Ale, no właśnie, ta oferta nie będzie trwała wiecznie. Dobre oferty mają to do siebie, że długo nie trwają, dlatego dziesięć chwil i słyszę odpowiedź. Uwaga, odliczanie rozpoczęte. Czekam na kogoś, kto zabierze trzy tysiące złotych, ale już dziewięć chwil. Tylko szybko, bo miałam telefon i widzieliście, ja już złapałam za kopertę i ktoś się nie odezwał. Wielka szkoda, no ale to jest szansa na ciebie, szansa na trzy tysiące złotych, więc jeżeli wiesz, o co chodzi, to szybciutko wybierz numer. Traf tutaj do mnie, zanim pokaże się zero. Nie czekaj, osiem chwil. Zakładamy to na stopy i wskakujemy do wody. Po to, żeby poczuć się jak ryba w wodzie. Więc nie są to pantofle, ani papcie, ani półbuty. Tylko są to przecież siedem chwil. No właśnie, półtorej minuty. Dobrze, ja już nic nie mówię. To nie są buty. No, szkoda by było w butach do wody wejść. Wchodzimy w czymś innym na P. W czym? Wchodzimy do wody, a na stopach, na nogach mamy... No co mamy? Kto mi udowodni, że zasługuje na cztery tysiące złotych? Dobrze, na pięć tysięcy. Tak jest, pięć tysięcy złotych. Ale szybciutko, rozwiążmy tę zagadkę. pięćdziesiąt sekund. pięćdziesiąt sekund i pięć tysięcy do zabrania. No, o co chodzi? Co to jest? Gwiazdka siedem trzy zero cztery albo zero siedem cztery trzysta cztery trzysta cztery to jest koniec programu. Definitywny koniec programu. Nie żadne buty, nie pantofle, nie półbuty, nie papcie. Mm-mm, nie. Coś, w czym można wejść do wody. Żeby się poczuć jak ryba w wodzie. No, ale śpieszymy się. Uwaga, piętnaście sekund.
No, szybko. Ja już łapię za kopertę. Uwaga. Kto zdąży? Kto zdąży? Kto na wakacje wygra pięć tysięcy złotych? Jedna osoba. Kto? Teraz trzeba spróbować. Jeśli ktoś wie. Parę osób na pewno wie. Wśród tych kilku osób rozegra się walka. Ale ta walka trwa teraz. Teraz trzeba trafić do studia. To nie są żadne buty. To jest coś, co można zamoczyć. W czym można wskoczyć do wody. Dlaczego nikt się nie odezwał? Ta zagadka byłaby już dawno za nami. No ale to jest szansa dla ciebie. No, mam zdejmować kopertę i pokazać rozwiązanie? Czy nie? Czy ktoś zdąży? Dobrze, uwaga. dziesięć chwil. dziesięć, dziewięć, osiem. Na co czekacie? siedem, sześć, pięć,